Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQStrian Vlog. Dzisiaj ponownie poruszymy sobie temat zakupu konia, a konkretniej pytań, które warto zadać przed podjęciem decyzji. Kupno konia to temat wiecznie żywy i bardzo poważny. Decyzja ta powinna zostać podjęta świadomie i na podstawie konkretnej analizy, a nie pod wpływem silnych emocji. Oprócz standardowych pytań o cenę, wiek czy umiejętności konia, warto również podpytać o mniej oczywiste kwestie. Nie tylko w celu poznania bezpośrednich odpowiedzi na nie, ale również po to, by wybadać grunt i między wierszami przeczytać informacje, które będą później bardzo potrzebne. Jakie pytania warto zadać sprzedawcy i dlaczego? Numer jeden. Czy można umówić się na T U F? T U F to inaczej badanie kupno-sprzedaż konia. Polega między innymi na zrobieniu zdjęć R T G, prób zgięcia, a także ogólnej ocenie kondycji wierzchowca. Pomaga wykryć ewentualne kontuzje i większe problemy. Pytanie o T U F nie tylko umożliwi szybkie umówienie się na to badanie, ale również pozwoli zobaczyć reakcję właściciela, sprzedawcy na wieść o tym, że chcemy zbadać konia. Czy zrobi się nerwowy, zacznie przekonywać, że koń jest w stu procentach zdrowy i nie trzeba go badać, a może bez żadnego problemu się na to zgodzi. Jego odpowiedź pomoże w ustaleniu, czy warto w ogóle dla danego konia sprowadzać weterynarza. W końcu są to całkiem spore dodatkowe koszty. Numer dwa. Jak koń był utrzymywany do tej pory? Warto zapytać poprzedniego właściciela o to, w jaki sposób koń był użytkowany, w jaki sposób był, e, chowany, czyli wolny wybieg, e, stajenny, ile czasu spędzał w stajni, ile na pastwisku, co jadł do tej pory, w jakich ilościach, jaki ma rodzaj kucia. Ta wiedza pomoże w spokojniejszym wprowadzeniu konia do nowej stajni, ale również pomoże przewidzieć mniej więcej, czy jest duże ryzyko wystąpienia jakichś problemów oraz chorób wywołanych sposobem użytkowania, na przykład tkania czy choroby wrzodowej. Numer trzy. Czy można poznać historię leczenia? To pytanie ma nie tylko oczywistą funkcję informacyjną, ale również tą ukrytą. W tym przypadku odpowiedź sprzedawcy również może wiele sugerować. Jeśli koń nie jest młody, to praktycznie niemożliwym jest to, aby przez całe jego życie, czy też moment pobytu u konkretnego, aktualnego właściciela, ani razu nie był u niego weterynarz, nawet do drobnego zranienia. Jeśli właściciel mówi, że u konia nigdy nie był weterynarz i on jest w stu procentach zdrowy i przekonuje, że jest całkowicie inaczej, to może coś ukrywać. Jeśli bez oporów opowie o najważniejszych wizytach weterynarza u konia, To jest to dobry znak, ale warto zwrócić uwagę na to, jakie to były wezwania, do jakich dolegliwości, bo może to pomóc nam przewidzieć ewentualne konsekwencje tych schorzeń i problemów. Numer cztery. Czy wymaga specjalnego sprzętu lub zabiegów? Często zapomina się o spytaniu poprzedniego właściciela o specjalne potrzeby konia, na przykład częstszych wizytach fizjoterapeuty czy specjalnego wędzidła. Takich drobnych wskazówek może być naprawdę wiele i później może się okazać, że nie są w stu procentach prawidłowe i coś będzie lepiej lub mniej odpowiadać koniowi, ale warto je znać, aby dużo swobodniej i przyjemniej współpracować i po prostu funkcjonować, żyć z koniem w tych pierwszych miesiącach poznawania się. Numer pięć. Czy jest możliwa jazda próbna? Jeśli nasz przyszły koń ma być koniem zajeżdżonym, to jazda próbna jest elementem wręcz niezbędnym. Pytanie o nią może wydawać się oczywiste, ale niestety niektórzy nie wiedzą, że istnieje taka opcja. Jazda próbna pokaże, jak koń zachowuje się pod siodłem, jak jeździec zgrywa się z nim podczas jazdy oraz czy występują jakieś poważniejsze problemy treningowe, na przykład machanie głową, ponoszenie czy zagryzanie wędzidła. Warto dobrze i dokładnie przeanalizować swoje odczucia po takiej jeździe. Zadając odpowiednie pytania, można się bardzo wiele dowiedzieć o danym koniu. Takie dodatkowe informacje mogą naprawdę pomóc w procesie decyzyjnym, a także uchronić nas przed kupieniem konia z problemami, nieświadomym kupieniem, albo takiego, który będzie ponosił naprawdę spore koszty dodatkowe. Kupno konia to sprawa wymagająca naprawdę sporej ilości informacji, więc warto pytać sprzedawcy danego konia jak najwięcej. I warto zaznaczyć, aby to były jak najbardziej konkretne i sprecyzowane pytania. I z mojej strony to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik był pomocny i Wam się spodobał. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Equesta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!